Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Angelika Kargulewicz, jestem dietetykiem klinicznym. Z kolei w dzisiejszym odcinku chciałabym powiedzieć o diecie długowieczności, tak zwana dieta anti-aging. Czy faktycznie istnieje? Czy są takie strategie żywienia, a może konkretne produkty spożywcze, które byłyby w stanie zmniejszyć czy spowolnić proces starzenia się ustroju i też zmniejszyć ryzyko chorób związanych właśnie z wiekiem? Co ciekawe, osób w wieku podeszłym w naszej populacji będzie coraz więcej i jak pokazują przewidywania i perspektywy, w ciągu następnych dwóch dekad może nawet być taka sytuacja, że osób w wieku powyżej sześćdziesiątego roku życia będzie więcej w naszych populacjach niż osób w wieku reprodukcyjnym. Zatem celowe staje się zadanie pytania, jak możemy wydłużyć życie, jak możemy spowolnić proces starzenia się ustroju, jak możemy przede wszystkim zmniejszyć ryzyko chorób związanych z wiekiem, bo to tak naprawdę jest najbardziej istotne. Jeżeli interesują Państwa niniejsze treści, to serdecznie zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. W pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o strategię opóźnienia procesów starzenia, chciałabym powiedzieć o tak zwanej restrykcji kalorycznej. Czym jest restrykcja kaloryczna? Mianowicie jest to spożywanie mniej kilokalorii, aniżeli nasze zapotrzebowanie energetyczne. I ogólnie rzecz ujmując, zazwyczaj w badaniach podkreśla się, że ten mniejszy pułap to zmniejszenie poboru energii około dwadzieścia do pięćdziesięciu procent nawet, ale bez wywoływania cech niedożywienia. Prototypem tego zamysłu oczywiście były obserwacje, które były czynione już w latach ubiegłych, w zeszłym stuleciu, mianowicie mieszkańcy japońskiej wyspy Okinawy, największa populacja stulatków na całym świecie. Jak się okazuje, właśnie w tej populacji cechą charakterystyczną była tak zwana restrykcja kaloryczna, bo jak się okazywało, pobór energii przez Okinawczyków był o około dwadzieścia procent mniejszy niż u mieszkańców pozostałej części Japonii. Jak faktycznie te insynuacje wyglądają w doniesieniach naukowych? Jak pokazują badania, restrykcja kaloryczna faktycznie wpływa na zmniejszenie stresu oksydacyjnego, poprawia też wydajność naprawy materiału genetycznego, naszego D N A. Również przekłada się na lepszą funkcję układu odpornościowego, to, że nasz układ odpornościowy lepiej reaguje na czynniki infekcyjne. Restrykcja kaloryczna powoduje też lepsze wydatkowanie energii, przekłada się na lepszą tolerancję glukozy, zwiększoną wrażliwość insulinową i dodatkowo też zmniejszenie cech stanu zapalnego. Powiedzielibyśmy sobie idealna sytuacja. I faktycznie badania na modelach zwierzęcych potwierdzają takie zależności. Dotychczas były przeprowadzane próby zarówno na drożdżach, na muszkach owocowych, gryzoniach, rybach, a nawet małpach, czyli już bardzo blisko spokrewnione z nami naczelne. No ale jak się niestety okazuje, badań typowo przeprowadzonych u ludzi niestety brakuje. Jak mogą się Państwo domyślać, jest to bardzo trudne, żeby taką obserwację prowadzić na modelu ludzkim, ponieważ żyjemy znacznie dłużej, dajmy na to, niż taka muszka owocowa. Ale co ciekawe, są takie badania, no one są w trakcie, że tak powiem, realizacji, tak zwane badania na przykład Calorie jeden i dwa prowadzone w Stanach Zjednoczonych i już są pewne doniesienia, które pokazują, jak taka restrykcja kaloryczna może działać u ludzi. I faktycznie te wstępne doniesienia pokazują, że restrykcja kaloryczna u ludzi powoduje zmniejszenie masy ciała, powoduje lepszą wrażliwość właśnie insulinową, lepszą glikemię, dodatkowo też obniża się na przykład stężenie cholesterolu frakcji L D L w surowicy krwi i na przykład zmniejszają się wykładniki stanu zapalnego. Powiedzielibyśmy sobie, idealna sytuacja. Ale niestety te wczesne obserwacje pokazują też pewne zagrożenia. Mianowicie zaobserwowano, że u ludzi niektórych występuje problem ze zmniejszoną masą kostną oraz także ze zmniejszoną masą i siłą mięśniową. Tak więc to są już znaczące, powiedziałabym, ograniczenia. Ponadto też takie wnioski płynące z tych wczesnych wyników badań pokazują, że bardzo niebezpieczne u ludzi w kontekście restrykcji kalorycznej może być to, że początkowo po okresie redukcji masy ciała, kiedy wracamy do starych nawyków żywieniowych i jest tak zwany efekt jojo, może być to bardziej niebezpieczne dla nas metabolicznie niż jakby taka stabilna otyłość. Tak więc oczywiście podstawy teoretyczne są bardzo obiecujące, jeżeli chodzi o restrykcję kaloryczną, ale zdecydowanie zastosowanie takiej strategii w życiu codziennym, w takim zwyczajnym, że tak powiem, u przeciętnej osoby w populacji, wymaga już dużej rozwagi i ostrożności. Przy tej okazji warto przyjrzeć się w szczegółach diecie Okinawczyków. Czy faktycznie osławione M Ż, czyli mniej jeść, przekłada się tylko i wyłącznie jako jedyny czynnik na zmniejszenie czy spowolnienie procesów starzenia, bo jak się okazuje, te zależności mogą być o wiele bardziej skomplikowane. I też godna zwrócenia uwagi jest charakterystyczna dieta mieszkańców Okinawy. Mówimy o latach ubiegłych, mówimy o zeszłym stuleciu i tak naprawdę cechą charakterystyczną diety okinawskiej było to, że właśnie oprócz tego, że spożywali faktycznie mniej energii, ale to wynikało głównie z tego, że nie, że zakładali sobie jakieś restrykcje kaloryczne, tylko po prostu ciężko pracowali fizycznie i to też przekładało się na to, że finalnie ich podaż energii była o około dwadzieścia procent niższa niż faktycznie ich potrzeby. Ale dieta bazująca właśnie na zielonolistnych warzywach, na dostarczaniu sporej ilości innych warzyw, warzyw korzeniowych, na spożywaniu przypraw, wodorostów morskich. Taki charakterystyczny też produkt w ich diecie to przykładowo jedzone bataty. Też spore spożycie owoców i spożycie również nasion roślin strączkowych, tofu serwowane na różne przykładowo sposoby. I to jest taki charakterystyczny element diety okinawskiej, że bazą ich żywienia to właśnie warzywa, owoce i nasiona roślin strączkowych. Zresztą w diecie okinawskiej też są takie ciekawe, charakterystyczne produkty o niezwykle dużej wartości odżywczej. Tylko jako przykład chciałabym podać tak zwany gorzki melon, który u nas jest mało popularny i też rzadko można go dostać w obrocie handlowym, ale myślę, że warto poświęcić jemu dwa słowa. Mianowicie gorzki melon wygląda troszeczkę jak taki nasz ogórek, ale skórkę ma zdecydowanie bardziej taką chropowatą, pofalowaną. I jak się okazuje, jest bardzo korzystnym produktem dla osób, które cierpią na zaburzenia gospodarki węglowodanowej.
Substancja bioaktywna, która występuje w gorzkim melonie, czyli tak zwana charantyna, może spowalniać jelitowe wchłanianie glukozy i też zmniejsza wątrobową jej produkcję, przyczyniając się właśnie do uzyskiwania pożądanych wartości glikemii. Czyli jak widzimy, bardzo korzystne produkty w diecie Okinawczyków, nie tylko mniejsza ilość energii, ale bardzo ważne jest to jakość, co Okinawczycy spożywają na co dzień. Dieta okinawska charakteryzowała się też stosunkowo niskim spożyciem mięsa, produktów mlecznych oraz tłuszczu, a umiarkowanym spożyciem ryb. Dodatkowym ważnym też elementem tej diety to spożywanie jedno- i wielonienasyconych kwasów tłuszczowych oraz także niski stosunek spożycia kwasów omega sześć do omega trzy. Ponadto też duża ilość błonnika pokarmowego, niski ładunek glikemiczny tej diety i co ciekawe, też Okinawczycy tylko okazjonalnie spożywali alkohol, tak zwany alkohol pozyskiwany z ryżu awamori oraz przede wszystkim pili charakterystyczną zieloną jaśminową herbatę sanpin. Czyli jak widzimy, nie tylko ilość, ale jakość tego żywienia miała znaczące tutaj oddziaływanie, zdecydowanie z uwagi właśnie na te składniki bioaktywne. Jeżeli chcielibyśmy się przyjrzeć takim proporcjom makroskładników w diecie okinawskiej, to aż osiemdziesiąt pięć procent energii pochodziło z węglowodanów złożonych, takich nierafinowanych, około dziewięć procent z białka i mały dodatek tłuszczu. Tak więc myślę, że może to stanowić ciekawą inspirację do tworzenia swojego jadłospisu na co dzień. Niezaprzeczalnie istotnym elementem diety anti-aging to również urozmaicona dieta dostarczająca wielu produktów roślinnych, która zawiera składniki bioaktywne, tak zwane hormetyny, czyli stymulatory naprawy tkankowej. I to są takie substancje, które potencjalnie mogą wzbudzać stres w organizmie, ale finalnie efektem ich działania jest efekt korzystny na procesy, które zachodzą w naszym organizmie. I substancje hormetyczne, które występują w żywności, mogą być tak zwanymi aktywatorami sirtuin, białek enzymatycznych, a jednocześnie też hamować aktywność jądrowego czynnika transkrypcyjnego N F kappa beta. Efektem tego jest właśnie potencjalnie spowolnienie procesów starzenia. No ale teraz pytanie, jakie substancje mogą pełnić rolę takiej hormetyny? I tutaj chciałabym powiedzieć, że to są różne substancje, które właśnie występują często w roślinach w urozmaiconej diecie. Mogą być to na przykład witaminy antyoksydacyjne, niektóre składniki mineralne, ale także związki bioaktywne zawarte na przykład w roślinach, polifenole. Mogą one właśnie aktywizować sirtuiny, substancje hormetyczne, które będą wykazały korzystny efekt zdrowotny. I przykładowo taką substancją jest na przykład resweratrol obecny w winogronach, obecny w jagodach czy też orzechach. Jest on silnym aktywatorem sirtuiny pierwszej, co później powoduje efekty w organizmie podobne do tych mediowanych restrykcją kaloryczną.
I pytanie teraz, czy przyjmować jakiś konkretny ekstrakt roślinny, który zapewni nam aktywizację sirtuin, czy może faktycznie podejść bardziej naturalnie, idealnie komponować swoją dietę na co dzień. Ja bym powiedziała, że o wiele lepsze jest dostarczanie w naturalnej pożywieniu, w naturalnej żywności, bo jak się okazuje, różne składniki bioaktywne zawarte w żywności wykazują efekt synergistyczny, czego nie jesteśmy w stanie odzwierciedlić, jeżeli powiedzmy przyjmiemy tylko jeden ekstrakt roślinny. Funkcje takich hormetyn mogą też sprawować wielonienasycone kwasy tłuszczowe obecne w tłuszczach roślinnych albo w tłuszczach rybich, ale także na przykład probiotyki, czy też żywe kultury bakterii, bakterie obecne w fermentowanych produktach spożywczych, a także prebiotyki, czyli naturalne substancje błonnikowe, które stymulują namnażanie korzystnych bakterii w naszym jelicie. Czyli jak widzimy, efekty anti-aging też są ściśle związane z naszą mikrobiotą. Mówiąc o efekcie anti-aging, nie sposób nie wspomnieć o tak zwanym poście przerywanym, czyli intermittent fasting, okienku żywieniowym. I jak pokazują doniesienia, może być to strategia również korzystna w kontekście spowalniania tempa starzenia się ustroju. Mówiąc o okienku żywieniowym, to zazwyczaj jest takie osiem godzin w ciągu dnia i to jest pojęcie kluczowe, w ciągu dnia, ponieważ jak pokazują badania, jeżeli faktycznie takie ośmiogodzinne okienko żywieniowe występuje w ciągu dnia, to faktycznie przekłada się to na lepszą kontrolę masy ciała, mniejsze ryzyko kardiometaboliczne, w tym na przykład obniżenie ciśnienia tętniczego krwi. Ale jeżeli na przykład okienko żywieniowe przeniesiemy na godziny wieczorne, na przykład między godziną szesnastą a dwudziestą jemy tylko pokarmy, to wcale te efekty nie są tak spektakularne. Mówiąc o przełożeniu praktycznym, zazwyczaj wskazuje się na tak zwany niski compliance, czyli to, że zazwyczaj jesteśmy bardzo podekscytowani stosując jakiś plan dietetyczny, ale po pewnym okresie czasu ten entuzjazm spada, no i niestety zazwyczaj wraca się do starych nawyków. Tak więc też w ujęciu takim praktycznym powstały różne strategie, które miałyby ludziom, współczesnym ludziom ułatwić stosowanie tych strategii związanych z ograniczeniem czy oknem żywieniowym. I takie strategie nazywają się fasting mimicking diets, czyli takie diety, które faktycznie zakładają to okno żywieniowe, ale są stosowane na przykład kilka razy w miesiącu, na przykład cztery dni na piętnaście kolejnych dni bez takiego postu. Jak się okazuje, takie właśnie okresowe stosowanie okna żywieniowego również może mieć korzystne przełożenie, jeżeli chodzi o kontrolę masy ciała, zmniejszenie zawartości tkanki tłuszczowej w ustroju, czy też lepsze parametry kardiometaboliczne, niekoniecznie z wywoływaniem jakichkolwiek działań niepożądanych. Mówiąc też o działaniu anti-aging, to chciałabym powiedzieć, że strategie jeszcze polegają na ograniczeniu konkretnych makroskładników. I tak na przykład takie korzystne strategie, które były badane i które też pokazują pewne korzyści u ludzi, to jest ograniczenie cukrów prostych oraz białka, przy czym Przy ograniczeniach białkowych nawet bardziej spektakularne efekty, mianowicie ograniczenie białka głównie aminokwasów takich jak na przykład metionina oraz aminokwasy o łańcuchu rozgałęzionym, takie jak leucyna, izoleucyna i walina, okazywały się mieć korzystny efekt właśnie na parametry związane z opóźnieniem procesów starzenia się ustroju. To są ciekawostki naukowe, ale w życiu codziennym nie jest to takie łatwe. Pamiętajcie Państwo, że w naszej populacji jest sporo osób, które jest zagrożonych ryzykiem niedożywienia białkowego, chociażby osoby z chorobami nowotworowymi, czy też seniorzy, którym grozi sarkopenia. Tak więc tłumaczenie tych wyników badań jeden do jednego nie zawsze ma pozytywne odzwierciedlenie. No niemniej jednak na pewno nie jest to wskazane, aby przebiałczać swój organizm. I na samym końcu też chciałabym wskazać na taki element, który będzie bardzo istotny u wszystkich ludzi i co pokazują też doniesienia naukowe, że ograniczenie w codziennej diecie tak zwanych produktów ultra przetworzonych, czyli zawierających rafinowane cukry, wysoko przetworzone tłuszcze, z dużą ilością dodatków do żywności, barwników, wypełniaczy, są to produkty, które jednoznacznie korelują z przyspieszeniem procesów starzenia. Takie produkty przekładają się na krótsze telomery, czyli części chromosomów, które niejako korelują z długością życia. Im bardziej skrócony telomer, tym krótsze życie. Tak więc mówiąc o diecie anti-aging, na pewno warto wykluczyć z własnego jadłospisu, a może maksymalnie ograniczyć spożywanie właśnie ultra przetworzonych produktów. Podsumowując, chciałabym powiedzieć, że zdecydowanie strategie żywieniowe mogą przekładać się na opóźnienie procesów starzenia i o ile bardzo popularna w świecie naukowym restrykcja kaloryczna ma bardzo ciekawe podwaliny naukowe, o tyle w życiu codziennym chodzi nie tylko o samą restrykcję kaloryczną, która oczywiście jest bardzo istotna, ale też o bilansowanie codziennego żywienia, dostarczanie składników bioaktywnych, urozmaicenie, tak żeby też dostarczać składniki bioaktywne, które będą aktywizować pewne procesy w naszym ustroju, przekładające się na spowolnienie procesów starzenia. I przede wszystkim żywność wysoko przetworzona. To jest, uważam, że podstawowy element, który powinien tutaj ulegać ograniczeniu. Jeżeli podobał się Państwu dzisiejszy odcinek, to zachęcam do pozostawienia kciuka w górę oraz do zasubskrybowania kanału, a ja już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek.